Witamy serdecznie w schronisku dla zwierząt w Gaju. Mam na imię Przemysław, jestem wolontariuszem w schronisku. Obok mnie jest wolontariuszka Marta i jest z nami bohater dzisiejszego nagrania, czyli Bingo. Jest to specjalne nagranie z jego udziałem, ponieważ kilka dni temu minął piąty rok pobytu Bingo w schronisku.
Bingo to około 11-letni, żwawy i bardzo energiczny jak na swój wiek psiak. To pies o silnym charakterze, który potrafi okazywać, gdy coś mu się nie spodoba. Szukamy dla Bingo odpowiedzialnego i świadomego potrzeb psa opiekuna, który będzie chętny i gotowy na zapoznanie się z Bingo w schronisku pod okiem naszego behawiorysty Grzegorza oraz wolontariuszy, którym Bingo w pełni ufa. Nie jest to bowiem pies, który od początku pozwoli się do siebie zbliżyć. Adopcja musi być poprzedzona budowaniem wspólnego zaufania i więzi w schronisku przy udziale i pomocy wspomnianych osób. Wiem, że brzmi to trochę odstraszająco, ale Bingo to naprawdę cudowny pies, który kocha wszelki kontakt z człowiekiem. Wspólne spacery, aportowanie piłek, szmerania i pieszczoty. Jednak 5 lat bezdomności sprawiły, iż ten uśmiechnięty na ogół psiak zaczął popadać w małą frustrację i zwyczajnie potrzebuje trochę czasu, by otworzyć się na nowe osoby. Ale gdy to zrobi, wpatrzony jest w swego opiekuna jak w obrazek, wyrażając radość ze wspólnych chwil z człowiekiem całym sobą. W przyszłym domu Bingo musi być jednak jedynakiem, gdyż nie lubi towarzystwa innych zwierząt. Potencjalny opiekun powinien również zapewnić mu codzienną dawkę ruchu, tak by Bingo mógł spożytkować drzemiącą w nim energię. Zmień złą passę Bingo. Przerwij 5-letnie oczekiwanie na jakikolwiek telefon. Podaruj Bingo ostatnią bezpieczną przystań i przywróć mu wiarę w człowieka.
Bingo trafił do schroniska w 2015 roku, a więc przebywa w nim już od 5 lat. No i jest jednym z dwóch najdłużej mieszkających tutaj psów. Jego wydłużający się pobyt w schronisku negatywnie wpłynął na jego charakter i zachowanie. Bingo stał się psem nieufnym, pełnym stresu, napięcia i nerwowo reagującym na rzeczy, które mu się nie podobają. Stał się po prostu psem trudnym, wymagającym systematycznej pracy nad charakterem i zachowaniami. Tego zadania na samym początku podjęła się Marta poprzez dużą ilość spacerów i czasu spędzanego na wybiegu.
Udało jej się dojść do momentu, w którym Bingo zaczął dobrze reagować na ludzi, zwłaszcza na ludzi, których zna i którym uzna, że można zaufać. Pozwoliło to także na zbliżenie się do Bingo innych wolontariuszy, między innymi mnie, dzięki czemu może on teraz częściej wychodzić na spacery i przebywać w towarzystwie ludzi. Ostatnie kilka miesięcy to ogromne postępy w pracy z Bingo. Przede wszystkim przyzwyczajenie go do kagańca, odkrycie, że choć Bingo nie toleruje innych zwierząt, to przy zachowaniu ostrożności, korzystaniu z kagańca i przede wszystkim przy odpowiednim dobraniu do towarzystwa innego spokojnego psa, wspólne spacery są możliwe i bezproblemowe. Kolejny postęp to nauka jazdy samochodem, którą Bingo bardzo dobrze znosi i przy okazji odbywanie dłuższych wycieczek poza schronisko w miejsca, których Bingo nie zna, między innymi wycieczka na spacery po ruchliwym mieście, gdzie Bingo bardzo dobrze się odnalazł. Tak wygląda dziś kojec, w którym mieszka Bingo. Tutaj można się z nim spotkać. Postanowiliśmy ten kojec wyróżnić na tle innych, z nadzieją, iż pomoże to zwrócić uwagę potencjalnych opiekunów na Bingo i pomoże w daniu mu szansy na adopcję. 5 lat w schronisku to zdecydowanie zbyt długi okres. A może to właśnie Ty chcesz poznać Bingo i dać mu nowy dom.